Me tiene muy preocupado. ¿Me ayudarías a buscar a mi amigo el burro?
Ja nie wiem, co on do mnie kurwa mówi. Chyba za kolak z Meksyku dzwonił, tak mi się wydaje. Chrypa to sama.
Sokolak z Meksyku.
Jak chuj, mówię ci. No kurwa nie! Nie! Nie, mój samochód!
Panie, spierdalaj z tego ognia.
Nie! Mój Ford! Ja zginę z kim, ja pierdolę taki żywot.
Janek, wstawaj. Chodź.
Ty kurwo cię znajdę i wypierdolę w powietrze tak, że...
Część dwójka rozwiązana.